Wchodzimy do wnętrza dworca. Dworzec w środku wygląda bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. Kasy biletowe zamknięte. Rozkład jazdy. O, Sucha Beskidzka, kronika stacji P K P. A tak wygląda dworzec od strony ulicy. Jestem właśnie na przejściu nadziemnym nad torami. Widać stąd pięknie stację. Bardzo ładny widok. Tutaj widać skład pociągu Intercity Oscypek, którym wrócę do Żywca. Jednak to troszkę później. Tam widać nastawnię. Idę teraz w tamtą stronę na dół. Widzimy się za chwilę. Zeszłem właśnie z kładki na drugą stronę. Przede mną stoi drezyna.
A tam widać odstawione kibelki. Są to głównie E N siedemdziesiąt jeden. Ciekawe, jakie je czeka przyszłość. Czy rewizja, czy może jednak niestety złom. A tam w oddali widać kibelki jak najbardziej czynne już w malowaniu Polregio. O, jeden właśnie jedzie w malowaniu tygrysim. Jest to tak zwany E N pięćdziesiąt siedem Spot. Po lekkiej modernizacji. Jakieś manewry widać, że się odbywają. Tutaj stoi pług do odśnieżania torów. Tutaj mamy pług, ten pług do odśnieżania torów. Szybkość robocza maksymalna pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, maksymalna prędkość osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Ciężar własny sześćdziesiąt cztery tony. Tak więc w porównaniu do chociażby E U albo E P zero siedem nie jest wcale aż taki ciężki. Waży gdzieś około szesnaście dwadzieścia ton mniej. Idę teraz na peron drugi. Widzimy się za chwilę. Schodzę właśnie na peron drugi. Można bardziej się stąd przyjrzeć tymi, tym odstawionym kibelkom. Tam stoi E N siedemdziesiąt jeden zero dwadzieścia sześć. Tutaj stoi E N siedemdziesiąt jeden zero dziewiętnaście.
Jednostki E N siedemdziesiąt jeden mają tęże różnicę pomiędzy od E N pięćdziesiąt siedem, że są dłuższe o jeden człon, z tym, w tym, że ten jeden dodatkowy człon jest to człon środkowy, dokładniej jest to wagon silnikowy. Więc E N siedemdziesiąt jeden ma dwa wagony silnikowe, dzięki czemu lepiej się nadaje do ruchu na takich górskich liniach. Jednakże nie wszystkie E N siedemdziesiąt jeden są dokładnie tak zbudowane. Jako dobry przykład mogę podać E N siedemdziesiąt jeden należące do P K P Szybka Kolej Miejska w Trójmieście, które są czteroczłonowe. Jednakże powstały one przez wydłużenie o jeden człon niesilnikowy zwykłych E N pięćdziesiąt siedem. Tam widzimy następne kibelki. O, tutaj stoi E N siedemdziesiąt jeden zero dwanaście, pomazany przez jakichś graficiarzy. A tam widać jakieś maszyny torowe. No. Udam się teraz na sam koniec peronu pierwszego. Dokładnie udam się w tamtą stronę. Widzimy się za chwilę. Znajduję się obecnie na peronie pierwszym przy składzie pociągu Intercity Oscypek.
Jeszcze trochę czasu mam na mały odpoczynek i będę udawał się w drogę powrotną. Pociągiem Intercity Oscypek wrócę z powrotem do Żywca. Wyjadę stamtąd pociągiem T L K Rozewie, którym udam się w dalszą drogę. Wycieczka mimo wszystko bardzo udana. Jak widzieliście, udało mi się spotkać małego kolejarza i jego tatę. Bardzo fajne spotkanie, naprawdę. Tutaj zaraz peron się kończy i ciągnie się tam tor dalej w kierunku Żywca. Zobaczymy się już więc z powrotem na miejscu w Żywcu. Tak więc żegnam się z Suchą Beskidzką. Kolejne miejsce zaliczone. Kolejna fajna przygoda. Za kilka minut mam odjazd. Zobaczymy się w Żywcu. No i jestem z powrotem na stacji Żywiec. Zaraz nagram odjazd Oscypka i czekam na Rozewie. Wjeżdża pociąg osobowy przyspieszony Rysianka relacji Katowice-Zwardoń. dwadzieścia dwa W E zero zero pięć.
Odjeżdża oscypek relacji Zakopana Warszawa Wschodnia.
Z lokomotywą, z lokomotywą E P zero siedem dziesięć sześćdziesiąt trzy.
E P zero osiem dziesięć
Tak jest.
Ile wagonów?
Cztery.
Cztery pudła.
To jest pudła, tak jest.
Cztery pudła. A ma wagon pierwszej klasy?
O.
Tak.
Tak.
Ładnie. O, zaraz będzie ruszał.
A po oscypku przyjedzie?
Rozewie.
Rozewie.
Na jakich pudłach?
Stary.
Stary. Z Zieliny do Gdyni Głównej.
A już, już tam wygląda na sygnał odjazdu.
Odjazd.
Odjazd, tak jest.
Odjazd. E P zero siedem dziesięć sześćdziesiąt trzy. Wybiera się w podróż do Warszawy Wschodniej.
Pozdrawiamy pana maszynistę.
O, to się... O, obłysło.
Intercity Rozewie.
Pociąg T L K Rozewie. No. siedem.
No to Karol, trzymaj się, powodzenia, przyjemnej podróży, pożegnaj się.
Dobrze, to z wami żegnam. Na razie. Dzięki. Do widzenia, widzenia.
Do widzenia! Do spotkania jedzie?
Tak. Wsiadam więc do swojego wagonu i ruszam w podróż. Stacja Gliwice. Planowy odjazd o godzinie dwudziestej pierwszej zero dwa.
Zobaczymy się na przesiadce w Poznaniu.
Zostaną dołączone wagony dziesięć, jedenaście, dwanaście do stacji Świnoujście.
Jestem na stacji Poznań Główny.
Wagony będą dołączane na początek składu pociągu.
Jestem właśnie w pociągu T L K Uznam.
Prosimy zachować ostrożność.
Zaraz do niego wsiądę. Jadę nim do Kostrzyna.
Pociąg T L K Rozewie do stacji Gdynia Główna przez stację Inowrocław, Bydgoszcz Główna, Tczew, Gdańsk Główny, Sopot.
Możecie się zapytać, czemu tak kombinuję. Kończy mi się po prostu yy, ważność biletu weekendowego i dalej będę musiał jechać regio.
Stoi na torze pięćdziesiątym czwartym przy peronie piątym. Pociąg jest objęty rezerwacją J.
Wsiadam więc do Uznama.
Wagony trzysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt jeden, trzysta pięćdziesiąt dwa znajdują się na początku składu.
Zobaczymy się już w Kostrzyniu. W Poznaniu jak to zwykle dłuższy postój. Oczekujemy na wagony relacji Katowice-Świnoujście, które zostaną doczepione do składu. Tam po lewej widać skład, to jest pociąg T L K Wetlina do, do Lublina i Zagórza. Planowy odjazd o godzinie drugiej pięćdziesiąt dwa, czyli za jakieś dwadzieścia minut. Zobaczymy się już w Kostrzyniu. Jestem na stacji Kostrzyn. Zaraz nagram odjazd pociągu T L K Uznam. Lokomotywa E P zero siedem tysiąc czterdzieści. Już sygnał do odjazdu jest. Czekamy więc na odjazd.
Tak więc T L K Uznam odjechał. Tak jak już mówiłem, musiałem wysiąść, gdyż kończy mi się ważność biletu weekendowego. Oczekuję na pociąg Regio do, do Szczecina Głównego, odjazd z Kostrzyna o godzinie piątej czterdzieści pięć. Prawdopodobnie jest to ten stojący tutaj Impuls E D siedemdziesiąt osiem zero dwadzieścia. Czekam więc. Czekam, żeby mógł otworzył drzwi. I wejdziemy do środka. Wchodzimy do środka. Tak się prezentuje wnętrze zachodniopomorskiego Impulsa. Nie różni się zbytnio od innych. Tutaj mamy Regio osiemdziesiąt osiem pięćset czterdzieści trzy Kostrzyn Szczecin Główny. Planowy przyjazd do Szczecina Głównego o godzinie siódmej trzynaście. Będę musiał tam złapać następne Regio, którym przyjadę już do Goleniowa. Siadam więc i czekam na odjazd. Jestem na stacji Szczecin Główny. Tu przyjechał mój Regio. Idę teraz kupić bilet. Wsiadam w Regio godzina siódma trzydzieści sześć, którym wrócę do Goleniowa. Widzimy się za chwilę. Wchodzę właśnie na peron czwarty. To już jest podstawiony E N sześćdziesiąt trzy A zero czterdzieści siedem jako Regio o numerze osiemdziesiąt siedemset czterdzieści do Goleniowa. Zaraz do niego wsiadam.
O, wsiadamy. Wnętrze, jak widać, zbytnio się nie różni od wnętrza E D siedemdziesiąt osiem. Siadam więc. Zobaczymy się już na miejscu w Goleniowie. No i jestem z powrotem w domu. Doszło do ciekawej sytuacji, gdyż mimo przesiadki przyjechałem tutaj przed Uznamem. Z powodu awarii taboru, najprawdopodobniej awaria lokomotywy, Uznam jest opóźniony około osiemdziesięciu minut. Tak więc tutaj kończy się moja przygoda. Dziękuję wszystkim za oglądanie i komentowanie. Do zobaczenia. Na razie.